Sobhraj moved easily across borders.
Swobodnie przekraczał granice.
Police officers don't do that. Sobhraj spoke many languages and was masterful at covering his tracks and moving to another country before the authorities caught up with him.
Policjanci nie podążali za nim. Doskonale zacierał ślady. Podróżował z kraju do kraju bez większych przeszkód. Egzotyczny wygląd i zdolności językowe pozwalały mu zmieniać tożsamość. Udawał nawet kobietę.
Sobhraj was unique in that he was a bit of a chameleon.
Zachowywał się jak kameleon.
He could be Eastern, he could be Western, he could be French, he could be Vietnamese.
Umiał grać człowieka wschodu lub zachodu. Udawał Francuza. Mógł być Wietnamczykiem.
This facility to take on so many different persona is not something that you see very often at all.
Rzadko spotyka się takich ludzi. W 1974 roku w Atenach Sobhraja ponownie aresztowano w związku z kradzieżą biżuterii. Trafił do więzienia Korydalos.
No one had ever escaped from it before.
Nikomu nie udało się stamtąd uciec.
And he made a very daring escape from that jail.
A Sobhraj się odważył.
It finally involved getting himself put to the hospital.
Najpierw musiał trafić do szpitala.
And when he was put into the police van to go back, Sobhraj started a fire in the police van.
Kiedy konwój odwoził go z powrotem do więzienia, przestępca podpalił furgonetkę. Auto zatrzymało się, a Sobhraj zbiegł.
And they stopped the van, and he just jumped out, pushed everyone aside, ran away.
Przez kilka lat uciekał z różnych więzień.
When I once said, how do you do it?
Kiedy spytałem go, jak to robi,
Some of the toughest security jails in the world. And his answer was really luminous.
jego odpowiedź była zaskakująca.
Sobhraj said that the desire of the guards to keep me in prison
Moje pragnienie ucieczki jest o wiele większe niż pragnienie strażników, żeby zatrzymać mnie w więzieniu.
is no match for my will to be free.
Z powodu licznych ucieczek Sobhraja nazwano wężem.
He was called the Serpent, I think mainly by the authorities, simply because he had been able to slip away.
Zawsze się wyśliznął. Władze były bezsilne, był niezrównany.
He was sort of a slippery kind of character who was able to always get out of a jam.
Ucieczka z greckiego więzienia zmieniła Sobhraja. Uznał, że może zrobić wszystko. Niebawem miał spełnić swoje najbardziej przerażające fantazje. W wieku 31 lat Charles Sobhraj był znanym przestępcą. Oszukiwał, odurzał i kradł. Kiedy zbiegł z więzienia Korydalos, stał się też sławnym uciekinierem. Sobhraj przeniósł się do Bangkoku, gdzie wynajął willę. Chociaż wciąż był żonaty, związał się z kobietą, którą poznał podczas podróży, 29-letnią Marie Leclerc. Pod wpływem jego czaru i charyzmy Marie szybko stała się współpracownicą Sobhraja. Zawierała znajomości z turystami.
Marie Leclerc was very dedicated to him and stuck by his side even when he was philandering with other women.
Marie Leclerc była mu zupełnie oddana, chociaż wiedziała, że flirtuje z innymi kobietami.
Para zwerbowała ucznia, 22-letniego Hindusa AJ'a Chaudhry. Stał się prawą ręką Sobhraja i wykonywał wszystkie jego polecenia. Czasem Charles używał przebiegłych sposobów, żeby ludzie dołączali do jego gangu.
He would take someone in and slip poisons into different foods that they would ingest.
Do posiłków dodawał truciznę. Ludzie chorowali.
They would become sick. He would tell them that it was dysentery.
Sobhraj twierdził, że to czerwonka i udzielał im pomocy.
He would help them back to health, and at that point in time they would be whole.
Kiedy wracali do zdrowia, byli już od niego uzależnieni. Razem z gangiem Sobhraj kontynuował kradzieże i napady. Wtedy właśnie poznał 18-letnią turystkę Teresę Knowlton. Znajomość przybrała tragiczny obrót. Teresa miała zamiar studiować buddyzm w klasztorze w Tybecie. Sobhraj był przekonany, że dziewczyna handluje narkotykami. Powiedział jej, że jest hipokrytką.
So I say, you don't think that
Zapytałem, czy nie martwi się tym, że przez nią cierpią ludzie.
because it is harmful after
Narkotyki są bardzo niebezpieczne, a medytacja to szacunek dla istoty ludzkiej. Ona robiła coś przeciwnego. W rozmowach z Richardem Nevillem Sobhraj utrzymywał, że zabójstwo Teresy było dla świata oczyszczeniem.
I never killed.
Mówił, że nigdy nie zabijał dobrych ludzi.
One reason why Sobhraj confessed to the murders in such detail was because in a strange way he was rather proud of them.
Wyznał wszystko ze szczegółami, ponieważ w jakiś sposób był dumny z tego, co zrobił. Następną ofiarą Sobhraja był Witali Hakim.
Once the first murder was committed, then he sort of was almost like he was on a roll.
Sobhraj odczuwał potrzebę dalszego zabijania. Nie miał zupełnie nic do stracenia.
From then on, what did he have to lose by killing?
Charles uważał, że Hakim to kolejny handlarz narkotyków. Opowiedział, jak go zabił.
I took one of his
Zdjąłem z niego jakieś ubranie.
and I
Położyłem mu na twarzy i polałem benzyną.
to the car because of course it will be a big.
Zacząłem uciekać do auta, bo wiedziałem, że płomienie będą wysokie. Sobhraj z dumą czytał w gazetach o przebiegu śledztwa prowadzonego przez tajską policję.
He enjoys notoriety.
Czerpał z tego przyjemność.
I don't believe that Sobhraj thought that he would be caught.
Nie wierzył chyba, że zostanie złapany. Kilka tygodni później, podczas podróży do Hongkongu, Charles spotkał swoje kolejne ofiary – Henka Bitanię i Cornelię Hemker. Udawał sprzedawcę biżuterii. Namówił ich na kupno pierścionka z szafirem. Potem zaprosił parę do willi w Bangkoku. Młodzi przyjęli zaproszenie. Tam Sobhraj i jego towarzyszka odurzyli i okradli. Potem wywieźli ofiary, pobili i spalili żywcem.
Kilka dni później Sobhraj zabił Francuskę Stephanie Paris, która szukała swojego chłopaka Witalego Hakima.
He's killing because someone has gotten too close to him and he's afraid that they might go to law enforcement and give up his criminal activities.
Zabijał także wtedy, gdy ktoś zbliżał się do niego. Bał się, że zostanie wydany. Zwłoki Paris znaleziono na południe od plaży Pattaya. Wcześniej w tej okolicy odkryto ciało Teresy Knowlton. Kiedy do prasy trafiły informacje o zabójstwach, Sobhraj i jego gang uciekli do Nepalu. Charles wykorzystał paszport Henka Bitani. W Katmandu przestępca spotkał Laurenta Carrière i Connie Joe Bronzich.
They ran into a person who was describing himself as a gem dealer, and he had a girlfriend, and Connie had apparently gone back to their five-star hotel and had been shown a number of gems.
Kolejny raz przedstawił się jako sprzedawca biżuterii. Był z dziewczyną. Odwiedził Connie w pięciogwiazdkowym hotelu i prezentował jej różne błyskotki.
He also tempted people with cheap gems, with tales of adventure, by offering
Kusił ludzi tanimi kamieniami, opowieściami o przygodach. Oferował nocleg.
his potential victims nights in hotels.
Connie interesowała się Sobhrajem, ponieważ sprzedawał biżuterię.
She was enchanted by this guy.
Była nim zauroczona.
Connie was in love with jewelry.
Uwielbiała biżuterię.
She just was always telling the newly acquired friends in Nepal that she loved jewelry and she just wishes she had more money to spend on jewelry.
Opowiadała swoim znajomym, że kocha klejnoty i chciałaby mieć więcej pieniędzy, żeby je kupować. Wkrótce nepalskie władze musiały wyjaśnić sprawę podwójnego zabójstwa.
It was apparently a particularly savage crime.
To była niezwykle brutalna zbrodnia.
Connie Joe's body was found severely stabbed, burnt beyond recognition.
Connie została wielokrotnie pchnięta nożem i spalona.
That is very, very tough.
Bardzo trudna sprawa. Wcześniej nie mieliśmy z takimi do czynienia.
That is not happened in Nepal before.
Przede wszystkim chcieliśmy zidentyfikować ofiary.
Then the first target, we had to identify the body.
The idea of Western tourists, Western backpackers being brutally stabbed really incensed the Nepalese, and they really wanted to find their killers.
Zabito zachodnich turystów. Mieszkańcy Nepalu chcieli za wszelką cenę odnaleźć ich oprawcę. Znajomi ofiar opowiadali, że widzieli parę w towarzystwie jubilera Alena Gautiera. Kierując się opisami świadków, policja przesłuchała Sobhraja i jego towarzyszkę Marie Leclerc. Wyjaśnili śledczym, że są na wakacjach i przedstawili paszporty skradzione holenderskiej parze.
He says, I'm Henricus Bentinja. I'm from the Amsterdam, Holland.
Przedstawił się jako Henrikus Bitania z Amsterdamu.
I'm professor.
Twierdził, że jest profesorem, a jego żona gwiazdą telewizji.
My wife is TV star.
Nic nie znaleźliśmy.
We looked to these passports. We couldn't find anything.
Policjanci nie mieli żadnych dowodów i wypuścili parę.
Na wszelki wypadek obserwowano ich hotel. Nikt ich nie widział przez cały dzień, więc policja sprawdziła pokój. Sobhrajowi i jego współpracownikom udało się uciec niepostrzeżenie. W pokoju znaleziono kilka skradzionych paszportów i wiele innych dowodów, także wizytówki Alena Gautiera i jego adres w Bangkoku. Nepalska policja połączyła sprawcę ze sprawą zabójstwa Holendrów w Tajlandii.